Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy, <clears throat> przepraszam, karczek po cygańsku. Potrzebować będziemy osiemdziesiąt deko karczku. Pokroiłam sobie w kostkę, taką większą kostkę. Na patelni rozgrzewam dwie łyżki masła klarowanego i karczek obsmażymy na maśle. Tutaj mam czterdzieści deko pieczarek, pokroiłam dwie cebule i po pół papryki, pół papryki czerwonej, żółtej i zielonej. I będziemy potrzebować trzy łyżki koncentratu, szklankę wody. I doprawimy solą, pieprzem i tymiankiem. I na rozgrzane masło wrzucamy porcjami mięso i obsmażamy. Musimy porcjami obsmażyć, bo gdybyśmy wrzucili naraz, to się nam będzie mięso dusiło. A tak musimy cienką warstwę obsmażyć na brązowy kolor. Mięso już mam podsmażone i teraz doprawiamy solą, pieprzem i dużą ilością tymianku. Mięso przełożymy do naczynia żaroodpornego. I tutaj podsmażyłam sobie pieczarki z cebulą i wykładamy pieczarki na podsmażone mięso. I również opruszymy solą i pieprzem. Na wierzch damy paprykę. I tutaj sobie połączyłam koncentrat pomidorowy z wodą i dałam papryki słodkiej łyżeczkę. I należy to zalać.
I karczek po cygańsku przykrywamy i dajemy do piekarnika na dwie godziny w stu dziewięćdziesięciu stopniach. Tak wygląda przygotowany karczek po cygańsku, który wędruje do piekarnika. I tak oto karczek po cygańsku mamy gotowy. Tak wygląda karczek po cygańsku. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Karczek po cygańsku.